Witam wszystkich bardzo serdecznie na live'ie. Robimy przegląd klubu live. Dla zainteresowanych live'y praktycznie odbywają się codziennie, o różnych godzinach, trudno to zdefiniować, tak jak mam czas, ale możesz zostawić suba, dzwoneczek i jeżeli będziesz miał tylko kilka minut, to też możesz przyjść i zawsze przywitać się na live, zostawić łapkę, żeby zwiększyć nasze zasięgi. Zobaczcie, co ostatnio wrzucili nasi członkowie klubu. Zapraszam. Na początku są lekkie lagi, ale ja wiem. Nie tak źle, nie tak źle. Szybki przeglądzik. Ewentualnie jeszcze spróbuję nagrać podczas live'a. Fajnie by było, jakby to się yy, udało. Elegancko, będzie taki skrócik z przeglądu, z live'a. Widzę, tutaj ostro się zbugowało. Kamera pod yy, pociągiem. To ta nowa gra, co doda została dodana do Game Passa, nie? O pociągach chyba. Jest i nasz apart Ricky Maru. Początek rundy, Gear Sixy, zajebista spraweczka, kolory są, jest kurwa napierdalanko będzie. Arenka, szybka, taka. To akurat na pewno będzie wybitnie głupie, bo dodał to Sebastian, ale niech będzie. Niech ma. <laughs> Aczkolwiek no podpisał tutaj, że dwadzieścia F P S, nie? I faktycznie było widać, że tam F P S-ów jest mało w tej gierce i to w sumie o to chodziło, nie? Jack, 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 Jack. Dawno Jacka nie było na streamie, nawet nie przyszedł się przywitać od dawien dawna. Szkoda, szkoda. To jest screen z Red Deada, pozdrawiamy Pawełka, grubego mamuta. No niestety jest ciemny, nie wiem na ile będzie go widać na YouTubie i ogólnie na streamie. <laughs> Sebastian znowu dodał, ja i dentysta po roku Rosji. <laughs> Ciekawe. I znowu Sebastian chwali się, że pierwszy raz y, Psychonauts dwa odpalił. Jeżeli jest jakiś koop, to napiszcie do Sebastiana, jeżeli chcecie pograć. Matrix dwa osiem dziewięć kropka P L twierdzi, że Codemasters stworzyło niesamowitą grę. Ja się z tym zgadzam, bo bardzo lubię oglądać te ujęcia z Formuły jeden. I chętnie bym w nią zagrał w sumie. To ujęcie Pipena z Dark Souls trzy i Hero, i aczkolwiek niestety jest dość długie, szkoda, że to tak szkoda, że to tak wygląda, bo jest naprawdę fajne. Bo oni tutaj troszeczkę wkurzają kolesia, bo <laughs> bugują, latają po mapie i to tak fajnie wygląda.
Biją się. Pipen, potężna postać w świecie Dark Souls. Facet operuje ogromną wiedzą. Polecam napisać, jeżeli ktoś ma ochotę zagrać Dark Souls trzy. I zobaczcie, kolejny screen Matrixa zajebisty z tego, z Formuły jeden. Bardzo, bardzo naprawdę ciekawie wygląda ta gra. Jestem przekonany, że jest też chociaż w połowie tak dobra, nie? Fajna. <laughs> Soldier dziewięćdziesiąt osiem P L X i oczywiście zajebisty screening z Borderlands dwa. Tutaj dalej mamy ujęcia naszego kolegi, który robił prezentację gracza dla siebie. Ta prezentacja jest już w playliście prezentacji gra, dla graczy z naszego klubu, polecam sprawdzić, bo wyszła całkiem, całkiem, całkiem fajnie. Robiliśmy to na live. Live też będzie udostępniony, żeby jakby tak pokazać wam, jak to robię i no żebyście mogli się czegoś też nauczyć, tak? Hades i tutaj yy, nasz kolega z klubu chwali się tym, że zdobył w końcu, w końcu, w końcu wszystkie tam aury czy tam błogosławieństwa, zapełnił pełny komplet i jego postać jest O P. No i czas próby pięćdziesiąt minut, pięćdziesiąt jeden minut, rekord, najlepszy czas. Ciekawe, bardzo ciekawe. Bodajże ostatnio mówił mi Mentosik, że przechodził w najszybszy ma dwadzieścia chyba dwie albo trzy minuty. Także no pięćdziesiąt to jest dużo, aczkolwiek ja jeszcze gry nie przeszedłem. Pokój i przydługi tutaj widzę wrzut z Dead by Daylight i takie jakieś bardziej trolle, roleplaye, jakieś takie śmieszne łaszki. Nie wiem w sumie tak naprawdę, o co chodzi w tej, w tej grze, dlaczego on ich nie zabija, ten, ten gościu, co powinien ich zabić, bo nie wiem, czy on nie widzi ich, czy co. Czy on musi ich słyszeć, nie mam zielonego pojęcia, nie. Ale śmieszne, śmieszna wrzutka, śmieszna. To też w ogóle jest bardzo ciekawe ujęcie, nie wiem w ogóle, o co w nim chodzi, nie? On się za coś przebrał, czy... nie wiem. Czy kontroluje jakieś zwierzę, czy to jakiś mod? Nie wiem, o co chodzi, nie widziałem nigdy czegoś takiego w grze. Musielibyście mi wytłumaczyć, o co chodzi. To jest Ark Survival Evolved. Jak on żyje z tą... <laughs> z urwaną głową, tak? <laughs> Tutaj na sam koniec od Sebastiana dla kumatych. <laughs> Z Far Cry cztery. Pozdrowionka. Oficjalny klub graczy z Polski. Ja! <laughs> Ebe, ebe.